Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed Carbon z serii prób. Bierzemy się za ostatni już drift na torze, czyli na złocie, um, Main Street Drift, siedem kilometrów. Wow, dwa razy większy e, tor. Mm, no i samochód bardzo szybki, Chevrolet Corvette. E, no i aby wygrać, musimy mieć dwieście pięćdziesiąt tysięcy punktów. Ha, ha, ha. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, szczerze mówiąc, sądzę, że tu mogą już być lekkie problemy, ale kto wie. Corvette jest bardzo szybka. Z tego, co pamiętam. Wow, wow. Lekko dotknęłam, już koniec poślizgu. A, może niepotrzebnie przyspieszałam. Okej, mnożniki, mnożniki. Nie, o, w mordę. Coś czuję, że to już może być problem. Ładny poślizg. No ja bym nie powiedziała. Czego zawsze z driftami mam problemy? To nawet na torze. Wow. Nie tak blisko, nie tak blisko, nie tak blisko. Boże, ratunku. Okej. No tu mamy ładny... Au! Muszę się... Kurde. Ten tor jest nieprzyjazny dla mnie. Mamy dopiero stówę niecałą. Ała! Jakbym się tak nie obijała, to bym miała więcej, nie? Oj, coś czuję, że to będzie do powtórki. Aj. Co mi tak kiepsko idzie? Już tamto auto było bardziej zwrotne niż to, więc opanuj Corvettę i kurczę. No, jeszcze się walnęłam na koniec. Nie!
Jezu. Dobra, tu już miałam duszę na ramieniu. Eee, zrobiliśmy, patrzcie. Beznadziejny przejazd według mnie, ale, <laughs> ale się nawet udało. Może dlatego, że tor po prostu był bardzo długi i było tu kilka momentów, w których ładnie można nabić te mnożniki. No, także znowu o stówę więcej, sto tysięcy więcej niż, niż było wymagane. <laughs> Spoiler Tornado, żeśmy wygrali, jej. Pokaż pozycję. Sniper, Stickler, Guild. No też równo dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ładnie sobie komputer poczynia. Okej, czyli drifty z, mm, mamy zaliczone już na złoto. W sumie szkoda, bo ja lubię driftować. Ja bym mogła mieć kilka prób związanych z driftami. Oczywiście wszystkie na torze i żadnego w kanionie, broń Boże. <laughs> Natomiast um, mogłabym mieć kilka właśnie takich z różnymi autami w ogóle. W ogóle dziwię się, że właśnie wydaje mi się, że Corvetta zalicza się do muscle, aczkolwiek ona nie <laughs> wygląda trochę jak muscle. Um, ani, nie wiem, może nie zachowuje się do końca jak muscle, bo muscle są takie wywrotne dosyć. I właśnie się zastanawiałam, czemu tutaj nie dali nam żadnego muscle w takiego, takiego bardziej typowego, wiecie, tak jak wcześniej wyglądały te Dodge Charger i inne tego typu samochody. Być może za bardzo by się wywracał, chociaż nie wiem. No drifty na pewno da się nim robić. Bo skoro można nim przejść całą grę, no to na pewno da się nim <laughs> drifty robić. No dobra, <laughs> kończymy ten odcinek, także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i oczywiście zapraszam do kolejnych. Cześć!
It's cold outside, and the paint's peeling off of my walls.